Dzień dobry, panie Sławomirze. Ja właśnie jestem wyborczynią Adriana Zandberga, bardzo mi miło.
Mi również.
Mam dwa i też oprócz tego jeszcze działam społecznie. Jestem członkinią organizacji, której zdradzać tutaj nie będę, bo bym prawdopodobnie została wygoniona z widłami. W związku z tym dwa...
Ostatnie pokolenie?
Zgadza się.
A to miała pani nie zdradzać.
To jest dla mnie na tyle ważna działalność, że tutaj też z panami z antykonfliktowego teamu się dobrze znamy, więc puszczają mi oczko. Mam pytanie do pana, czy antropogeniczna zmiana klimatu jest faktem?
Tak, mówiłem o tym lata temu i dalej to powtórzę, że człowiek ma istotny wpływ na zmianę klimatu.
W takim razie co należy zrobić z kryzysem klimatycznym, który prowadzi do powodzi?
Nic.
Rozumiem, czyli, czyli mimo tego przyznaje pan głośno, że kryzys klimatyczny jest faktem, ale jednocześnie jako...
Nie. Nic takiego nie powiedziałem.
Zmiana klimatu jest faktem, ale nie wywołuje kryzysu klimatycznego.
Nie, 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 spokojnie, spokojnie, proszę państwa. Żebyśmy się rozumieli. Tak, uważam, że w wyniku zwiększonych emisji dwutlenku węgla jest trochę cieplej, to jest prawda.
I to na tym się kończy pana wiedza?
Znaczy wiem jeszcze kilka innych rzeczy. Natomiast uważam, że z tego powodu, że robi się trochę cieplej, mi to nawet pasuje, bo lubię jak jest cieplej, nie lubię jak jest chłodno. Nie powinniśmy zarzynać gospodarki, zamieniać swoje gospodarki w skansen, zwiększać ludziom kosztów życia, pozbawiać ich samochodów, możliwości podróżowania. W sensie ta reakcja jest zdecydowanie przesadzona. Jestem głęboko przekonany, że gdyby państwo nic z tym nie robiło, to dzięki temu gospodarka by się rozwijała znacznie szybciej, bylibyśmy na tyle bogaci, że te problemy by się same rozwiązały.
Chyba nie zdaje sobie pan sprawy, ile osób dotycz, będzie dotyczył kryzys klimatyczny. Jest to przykre dla mnie, że jako kandydat na prezydenta mojego kraju ma pan, ma pan tak ograniczoną wiedzę na ten temat.
Mhm.
Jest mi z tego powodu po prostu przykro. Drugie pytanie, ponieważ Ostatnie Pokolenie jest ruchem, który oprócz tego, że łączy walkę z kryzysem klimatycznym, również odnosi się do tego, żeby ta walka nie odbywała się kosztem najbiedniejszych.
Mhm.
Z tego powodu walczymy również z wykluczeniem transportowym. Jaki jest pana...
O, tak, pięknie.
Dziękuję bardzo. Przekażę członkom. Jaki jest pana...
Wykluczenie transportowe.
Tak, jaki jest pana pomysł na wykluczenie transportowe?
To już pani mówię. Była pani w Sejnach?
Czym?
W Sejnach.
Nie.
A ja byłem ostatnio. Proszę mi powiedzieć, jak się pozbawi ludziom samochodów spalinowych, jak mieszkańcy Sejn dojadą do innego większego miasta?
No pan w wielu miejscach był. Ja nie...
A tam nie ma chyba dobrego P K.
Właśnie o to chodzi, że powinniśmy przekierować środki z rozbudowy autostrad hiperemisyjnych na transport publiczny.
Aha. Żeby walczyć z wykluczeniem komunikacyjnym.
Żeby upiec jakby dwie pieczenie na jednym ogniu.
Wie pani, problem jest taki, że nie każdy mieszka w Warszawie, gdzie wszędzie dojedzie pani metrem, ewentualnie, no właśnie, ewentualnie tramwajem oraz e, autobusem.
Właśnie.
Jest masa wsi i małych miasteczek w Polsce, gdzie absolutnie nieopłacalne jest uruchamianie linii autobusowych czy tam kolejowych. Po prostu mieszka tam za mało ludzi, żeby był sens umieszczać tam autobus, który na przykład będzie jechał co pół godziny albo co godzinę. Natomiast ludzie tam żyją. Jak sobie radzą? Wsiadają do samochodu i dojeżdżają tam, gdzie potrzebują, ponieważ można kupić za dosyć niskie pieniądze dowolny samochód. I teraz problem jest taki, Jeżeli się zrealizuje państwa oczekiwania, to ci ludzie stracą możliwość dojechania gdziekolwiek. W związku z czym wasz postulat wyklucza komunikacyjnie osoby z małych miasteczek, ze wsi, osoby biedniejsze. Dalej, kolejne wasze postulaty, na przykład ta dyrektywa budynkowa, przymusowe remonty klimatyczne, sprawiają, że najbardziej...
Prawda, to nie są nasze postulaty.
To w Unii Europejskiej. Myślałem, że wy popieracie transformację. Pani nie jest Unia Europejska. Czyli pani nie popiera dyrektywy budynkowej?
To znaczy, ja nie jestem w tym momencie jako, jako osoba, która występuje e, z konkretnymi postulatami.
Ja rozumiem, że pani nie reprezentuje formalnie Unii Polity- Europejskiej, ale czy pani popiera politykę klimatyczną Unii Europejskiej?
E, znaczy, kształt Zielonego Ładu...
Na przykład dążenie do neutralności klimatycznej w roku dwa tysiące pięćdziesiątym. Czy pani chce wcześniej?
E, nie, jakby kształt tych konkretnych, e, nie wiem na jakim poziomie teraz są zarządzenia i Zielony Ład, w jakiej formie.
To pani mówię, niedługo wchodzi dyrektywa budynkowa, na podstawie której poszczególne budynki będą musiały dążyć do neutralności klimatycznej. W związku z czym trzeba będzie je pod przymusem remontować, wymieniać źródła ciepła, okna, drzwi, sposób ocieplenia. Czy pani to popiera?
E, myślę, że to zarządzenie nie jest jakby nie prze...
To jest dyrektywa.
Dyr... Myślę, że ta dyrektywa, nie przejrzałam jej wystarczająco dogłębnie, żeby wiedzieć.
A widzi pani, problem jest taki, że stawia pani bardzo, stawia pani bardzo daleko idące wnioski, domaga się pani bardzo daleko idących reform, zarzucając mi jeszcze brak wiedzy, a pani wiedza na temat polityki klimatycznej nie jest zbyt imponująca.
Ja tutaj mówię o dwóch innych postulatach i pan... Pana wiedza... Ma pan ogromną przewagę, to jest pana wiec. Pan, pan decyduje, kto więcej mówi, czy ja, czy pan. Gdybym mogła, bym prostowała pana kłamstwa i przeinaczenia na każdym etapie pana wypowiedzi.
A które kłamstwa by pani chciała sprostować?
Nie ma pan świadomości, jak bardzo dużym problemem jest kryzys klimatyczny i to, że jest pan kandydatem na prezydenta, bardzo mnie z tego powodu smuci.
Mhm. Tak.
Nie zawiodłam, nie zaskoczyłam się, ale się zawiodłam. I...
Rozumiem. Natomiast sama pani widzi, że udało się panią zdekonspirować, że jest pani z ostatniego pokolenia, a nikt pani na widłach stąd nie wyniósł.
A to akurat dobrze, ale musiał pan uspokajać swoich...
O.
swoich...
Nie, ktoś tylko do pani krzyczał, ten pan i tak nie miał wideł.
Okej, dobra. Proszę jeszcze przekazać panu Krzysztofowi Mulawie, że został na, na niego napisany, została na niego napisana skarga za jego interwencję poselską.
Dobrze, przekażę. Bardzo pani dziękuję. Dobrze, dobrze, dziękuję. Znam, znam Krzysztofa.
Prosimy o pytanie z internetu.